Witam serdecznie, witam ciepło, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Mamy piątek, piąteczek, piątunio i wchodzimy w weekend mocnym tąpnięciem. Ale nie, że się nachlamy na imprezie, tylko zobaczymy kawał pięknych szachów historycznych. Rok 1852, Niemcy, Adolf Anderssen kontra Jean Dufresne. Moi drodzy, partia okrzyknięta partią nieśmiertelną, jak się okazuje, nie bez kozery. Przekonajcie się na własne oczy i uszy, dlaczego. Kawka, herbatka, moi drodzy. Adolf Anderssen gra białymi, no geniusz szachowy. Świetny zawodnik, który pozostawił po sobie wiele pięknych partii. Jego rywalem jest Jean Dufresne, który był też świetnym szachistą, szanowanym, ponoć w każdej bramie praskiej kłaniali mu się, nawet starzy wyjadacze. Autor licznych powieści, chciałem powiedzieć o szachach, nie no, pisał szachowe książki, teoretyk. No wtedy powstawała teoria debiutów, więc on się tutaj na pewno mocno przyczynił do tego. No, myślę, że tyle słowem wstępu. Nie będę przeciągał, jedziemy. Na szachownicy partia włoska, znana, lubiana, odbicie lustrzane, Giuoco Piano, B4, Gambit Evansa, który niegdyś skradł moje serce. No i wciąż, wciąż trzyma. Przyjęcie gambitu. Jaka jest idea tutaj, żeby oddać pionka? Taka jest idea, że zaraz łapiemy tempa, uderzamy w centrum, roszujemy szybko, a rywal jest jeszcze w niedorozwoju. Może zdąży z roszadą, może nie. Jak pogra kiepsko, będzie musiał nadganiać, no to będziemy w stanie go złapać za ucho prawdopodobnie. No ale dobra. Gra tutaj w końcu z teoretykiem Anderssen, nie? Jest tutaj cały czas presja po diagonali, D4 bicie, odbić nie można, bo jest podwiązka, więc roszada załatwia sprawę. Można normalnie zagrać D6, pozwolić na odbicie centruma, można też zapchać. No właśnie, tutaj prekursorem właśnie Jean był tego posunięcia i zagrał D3. Chodzi o to, żeby tutaj komunikację trochę zaburzyć, nie pozwolić zgrać sobie klasycznego centrum. No i teraz pytanie do Was, numer 1. Tych pytań będzie kilka. Co byście zagrali w tej pozycji tutaj białymi? Można zatrzymać nagranie, jeśli potrzebujecie. Najlepszym ruchem jest hetman B3, od razu na atak. No taka jest idea w tym gambicie. Oddaliśmy pionka, chcemy atakować. No to czarne bronią, hetman F6. Oczywiście nie opłaca się bicie F7. No i drugi kulminacyjny moment. Teraz co byście zagrali? No jak ktoś troszeczkę w Evansa pyka, to pewnie wie, że E5 jest bardzo tematyczne. Bić nie można, od razu powiem. Bić nie można, chodzi o to, że wieża E i jest lipa. D6 nie działa, bo jest koniec G5, cały czas trzeba trzymać F7 za ucho, a tutaj przeszczały, chyba strzał wchodzi od razu i jest tam kaplica właściwie. No, natychmiastowa, więc bić nie, bić jest samobójstwem. Tutaj hetman G6, odchodzi spod bicia, dalej broni F7, wieża 1, wchodzi do gierki, skoczek G7, normalne szachy, goniec A3, ładnie tutaj wszedł do gry. Zawsze jeżeli D6, tutaj żeby przysłonić diagonale, to Benz i mamy wtedy wieżę w grze.
No tutaj Dauphin wpada na fajny pomysł, żeby zagrać B5, oddaje chwilowo pioneczka i zyskuje aktywność. To jest też ważne. Jak jesteśmy z materiałem do przodu, to naszą bronią, jeżeli jesteśmy ścieśnieni, niedorozwinięci <laughs> odrobinkę na szachownicy oczywiście, to możemy właśnie coś zwrócić, żeby dostać tego tlenu. Dobra, szerpowie przyjechali, dali butlę z tlenem, hetman wisi, hetman na 4, ale wieża jest w gierce, bęc. Goniec B6, żeby nie trzeba było go niańczyć skoczkiem, od razu też patrzy na F2. No dosyć słaby punkt, nie? No to co dalej? Skoczek BDD2, BDD2, tak, z B na D2 wchodzi po prostu do gry. No i co? Połączone wieże, wszystkie figurki w grze, a tutaj jeszcze, kurczę, no ta wieża to gra, to ją odklikam, ale tutaj jest problem, jeszcze z królem. No co, może zroszować należałoby po prostu. Goniec B7, no odwleka tę roszadę Jean Dufresne, nie wiadomo czemu. Konia 4, podciągnięte zostają kolejne figury, no i tu słaby ruch. Tu roszada oczywiście jest opcją, jest ryzykowna, król D8 był jeden z lepszych, tak mówił Stokryb, żeby może zejść z tej linii bezpiecznej. Hetman F5 to jest słaby ruch. Chodzi o to, żeby celować w F2 jakimiś tam przestrzałami, ale to tak naprawdę pozwala na odbicie i teraz są sztuczki, sztuczki sztuczewskie. Można na przykład tak spróbować zagrać nawet, broniąc gońca i atakując tu i tu. Więc hetman nie stoi po prostu dobrze, tak? No hetman H5, no i tutaj się trochę zapultał, mówiąc delikatnie, Jean Dufresne. No i co teraz byście zagrali? Kolejny, trzeci chyba kulminacyjny moment w partii, moi drodzy. Pytanie do was, co leci? No wchodzi potężny ruch. Potężny ruch. Co, myszka się zacięła, kurczę. Konie F6. Bum! Chodzi o to, żeby otworzyć linię. No, są widły, więc trzeba przyjąć ofiarę. I to w ogóle nie jest topowe poświęcenie. To właśnie ta partia jest niesamowita, bo jest pełna poświęceń, ostrej i bezkompromisowej gry, ale nie wszystkie posunięcia są, nie wszystkie poświęcenia są zgodne z silnikiem. O, to jest piękne właśnie. Bicie. No trzeba to wziąć, tak jak mówię, cyk. Tego skoczka i tak odbijemy. Pozycja króla jest nie do pozazdroszczenia. Natomiast cały ten manewr pozwala wyjść wieżą na G8 i już tworzyć kontratak, nie? Zobaczcie, no to się może zaraz rozegrać i nie jest wcale tak źle dla czarnych, a mają plus 2 cały czas. Mają tak jakby figurę więcej. No nie tak jakby. Po prostu. No i teraz, co byście zagrali? Zatrzymujcie nagrania, sami czaszkujcie, to jest też fajne. Daje satysfakcję, jak się trafi. Jak się nie trafi, no to wiadomo, trzeba potrenować jeszcze taktyksy. Tutaj, słuchajcie, no wisi, może być groźba mat.
Anderssen się nie czai, nie patyczkuje, wieża AD. On chce wszystkie figury w grze i tyle. Ale czekaj, przecież podwalił skoczka. Podwalił skoczka, ale skoczka nie można bić. W sensie, no jest zatruty. Jest to bicie przegrywające. Oczywiście, jeśli zobaczycie najlepszą kontynuację. Dobrym ruchem było hetman H3, od razu matem grozić, od razu Mateuszem. Po goniec F1 gońca zabieramy wtedy, znaczy wycofujemy gońca, musimy go wycofać prawdopodobnie. I jest regres figur. A jak jest regres figur, to czarne mogły pójść do przodu. Tak? Hetman F5 teraz. Z ideą może teraz zabicia. W każdym razie, jeśli to gra, a gra mocno, to grabienie materiału nie jest dobrym pomysłem. No i teraz wchodzi piękna sekwencja. Pytanie, co tutaj zagra, moi drodzy Anderssen? Kawka, herbatka, lecimy z tematem. No, poświęcił. Na 7, Benz, jest szach. No albo to przyjmujecie, albo odchodzicie królem. Raczej nie tutaj, bo nie chcecie podchodzić pod uderzenia z odsłony. Więc królem oczywiście można było odejść. W partii skoczek zbił, ale o tym zaraz. Jeżeli król by odszedł, no to co dalej? No piękne posunięcie, podejrzewam, że widział to Anderssen. Bang! Znowu! Co jest grane, kurczę? Oddajesz te figury jak... No nie wiem, co się oddaje, słuchajcie. Jak długi. <laughs> Nie. Długi się spłaca. No dobra, no oddaję po prostu. Oddaję jak, kurczę, bluzy do Caritasu. Stare koszulki. No dobra, nieważne. Jeżeli by to zostało przyjęte, prawdopodobnie trzeba, to goniec F5. O, siatki matowe, siatki matowe. Dobra, przyspieszę. Byłoby niesamowicie tutaj. Straszne rezanie, taki trochę młynek. Jeżeli król C8, to Mateusz. Jeżeli natomiast hetman bije, bo można by było uznać, że zwrócimy materiał, to to nic nie zmienia, bo jest też Mateusz. Więc król D8 ogólnie kończy się jedną wielką lipą. Za dużo sił tutaj jest. Siła złego na jednego, jak to mawia mój mentor. Już co prawda ex-mentor, ale <laughs> pan Zisiek Lesiński. Koń zabił. Koń zabił w partii. No i teraz nie odgadniecie kolejnego posunięcia białych. No jest po prostu incredible, nie? To, co zagrał tutaj Anderssen, to nie mam pytań. No, tym ruchem jest oczywiście hetman. No nie jest to takie oczywiste. Hetman bijący na D7. Poświęcił hetmana, żeby króla wybebeszyć, żeby go wyciągnąć na szachy z odsłony. Goniec F5, podwójny checker. Jej, przepraszam najmocniej. Popiję. Podwójny checkeroni.
No i co? No i król 8. Rady nie ma. Tak trzeba zagrać. No i mamy mata w 2. Mat dwoma gońcami. Kończy partię. What the hej, ten Anderssen to się nie czaił, nie? Ciekawostką jest to, że też wiele pięknych partii po sobie pozostawił jako przegrany, kiedy Morphy go dojeżdżał w podobnie widowiskowy sposób, ale nie no, te partie romantyczne to wiadomo, no masa błędów, nie? Ale no kradną serca, kradną serca. Słynna partia nieśmiertelna, moi drodzy. Kiedy wam ostatnio udało się zagrać w partię nieśmiertelną? Mnie wczoraj na kibelku grałem na Lichessie anonimowo, ale kurczę, nie mam zapisu, nie?